Czyjś głos załamał się jak lód. Człowiek jest mocny przecież i będzie żył, i będzie mógł ślad zostawić na świecie. I będzie spał, i będzie jadł. Ktoś po nas i przed nami. Gdzieś w polu, w rzece Rosenstein. Najmniejszy z wszystkich kamyk.
Żyli bardzo dobrze. Bardzo dobrze żyli. Taki był Żyd Tyk, nazywał się z brodą taką. To on do budków zawsze chodził. Żydzi nie jedli mięsa wieprzowego, nie wolno im było. Ale on był taki, że tam, wiesz, już postępowy Żyd. Przyniósł zawsze sobie pętko kiełbasy, u Budczyńskich odgrzał, najadł się i wiesz, to oni tak sobie taki tryb życia prowadzili, że nie wolno im było mięsa jeść. Szkoda im było, bo Niemcy, te Żydzi dobrze byli, dobrze żyli z Polakami, uważali ich tak po prostu za przyjaciół. Ta synagoga była taka piękna. Przecież do tej synagogi się chodziło, do tych Żydów Żydzi nie zabraniali. Jak mieli te swoje tam nabożeństwa, kucki to się nazywały. To oni jakieś takie mieli, jak my mamy te rekolekcje, to oni te kucki mieli. To siadali i się tam po swojemu, po hebrajsku modlili. To było takie, wiesz. A tak to dookoła w rynku to mieli zawsze te stragany porozkładane, bo Żyd to handlarz. To taki były, wiesz, wszystko tak szło razem, razem. Żydzi dobrze żyli i jak odjeżdżali, to płakali. No. Zaczęła się wojna 1 września 1939 roku. Więc te wywózki nastąpiły gdzieś może za rok, w 40 może, którymś tam roku, już nie pamiętam. To właśnie już także wiesz, że musi być naród czysty od Żydów. Nie może być, nie mogą się plątać Żydzi tam, gdzie są Niemcy. I tych wszystkich Żydów Z tego poschodzili się te Żydzi i podsiadali pod ścianą, czekali na ten transport. To mama moja jeszcze wzięła im dała kawy, żeby się, bo chciało im się pić. To kiedyś to kawę taką czarno-zbożową gotowali. To mama ugotowała im, bo mamie szkoda ich było i zaniosła im tej kawy. A proszę ciebie, i oni mówili, że mówi, my już idziemy na zagładę, że mówi, już tu nie wrócimy. No i tak, proszę ciebie, wiesz, to się tak odbywało, także pozabierali im wszystko, co mieli, te ich bagaże, bo oni się popakowali, myśleli, że będą mogli coś wziąć ze sobą. Oni wszystko zabrali. Potem przebrali co lepsze, a resztę spalili. A Żydów wywieźli tam. Dokąd ich wywieźli, to już nie wiem, bo w samochody i odjechali, to już później to nie wiem, gdzie oni, czy do Oświęcimia, czy, bo już te obozy chyba zaczynały być, gdzie tam ich wszystkich do tego getto żydowskie to się nazywało, i do tego getta wszystkich tam wozili. A potem do pieca wszystko szło. Do kryminałów, do tych pieców takich, co palili ludzi.